Idą ziomeczki, idą! Znalazł się nasz przewodnik.
Tak.
Znalazł się pan Robert.
Przewodnik nigdy się nie zgubił.
Przewodnik się właśnie gubi.
Nie. Ja się ani razu nie zgubił.
Tu mamy takie piękne miejsce.
Co tam?
Dwa stawiki. Lecimy na dół.
Przy tych skałach zrobimy wypad. Zobacz, Maciek, tu masz trochę. No,
Elegancko.
tam pieskiem idziemy.
A tam gdzieś na górze ludki sobie chodzą. Malutkie. A tu trzeba uważać, bo można się...
Pierdol.
Dokładnie. Ale coś tutaj dali ciała z tą ścieżką. <laughs> Tam tak ładnie. Pyk, pyk. Zobaczymy zaraz jeziorko. Nawet śnieg jest. Tu mamy śnieg. A nasza trasa wyglądała w ten sposób, że przeszliśmy stamtąd, tam, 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 tam na dół, zygzaczek. O, w kadrze Robert. Ciach, a tu nagroda
Dla wytrwałych.
dla wytrwałych, tak. Jeziorko, dwa jeziorka, tak naprawdę.
Tam było trzy.
A jeszcze trzecie było pod samą górą. Hyc. Hyc.
Fajnie, te kamienie można nie?
Elegancko, patrzcie, wody. O, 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 o.
O, pierdolę, kurwa.
Nie, nieprawda, to soplica. <laughs>
Coś mówisz, co?
Co?
Kurwa, to my idziemy. Do wody? Tak, blisko wody będziemy. I rebus jak stawiać stopy, nie? Zajebiste jest to.
O, ale woda.
No.
Krystalicznie czysta. Mega.
Wziął się?
Zakładam, że jest zimno.
Jakby było słońce, to bym rozmazał taką.
Nie widziałem dawno takiej czystej wody.
Myślisz, że można tu wejść?
Nie wiem.
Chyba nie można.
Czemu nie?
No, park, tak? Narodowy.
A ciepła?
Nie wiem.
O ja, lodowata.
No, o Jezu, ty! Lodowata.
A takie krążenie by było.
Kamil, wchodzić na tą skałę, zrobić ci zdjęcie?
No, no właśnie. Jaką skałę?
No na.
I tu tam wejść. Mariusz zrobi zdjęcia.
Ja wchodziłem.
Sekundus. Momentus. Proszę.
Robię ci fotę.
Nie, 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 nie będę się kąpał, co nie?
Zobaczymy.
<laughs> No właśnie, mnie namawiają.
Słyszycie?
Ale... Chwilę, trzeba to z rozbiegu wziąć.
O, brawo.
Elegancko.
Jaka tu cisza.
No to jest pięknie, dosłownie jest pięknie.
Stój, Kamil.
Jaka woda krystaliczna. Super jest. Jest mega.
Robert?
Pa, pyk. I wzgórze.
To muszę na tę skałę można wejść.
Jezu, aż mi się w głowie zakręciło, jak patrzyłem do góry. Trochę stromo jest.
O, tropik. Chujowo trochę, ale
No muszę to zrobić, jak tu już jestem. Najwyżej. O! Jak ja się wywalę na tych kamieniach, to będzie masakra. Jaka ta woda jest lodowata. <laughs> Czekaj, ma.
cały czas o tym myślałeś.
No nie o tym, co nie?
To skały wyskakuj.
Tak, tak, teraz to już
<laughs> Nie, nie, ta woda jest naprawdę zimna.
nie opłaca ci się wychodzić.
Oj, Robson, trzymaj.
Kamil, jesteś hardcorem. <laughs>
Jeszcze zaczyna padać.
Ale coś tylko chwilę pokropiło, już nie pada. Wykrakałeś, Maciek.
Dobra pany, bo mi się naprawdę zimno robi. <laughs> Dawaj. Dobra, starczy tego.
Co, Robercik, szedłeś kiedyś takim szlakiem?
O! Jak jest zimno. Mega zimno. Wiem. Ale ta woda naprawdę... Weź sobie dotknij tej wody.
Ja dotykałem, chłopie.
Czuję się być namaszczony, tak jak ci, co chodzą na Jasną Górę na kolanach. <laughs> Gdzie? Każdy pracownik? Grad? Zaczyna padać? Już panowie, już idziemy. Pyk, pyk, pyk. No, zaczyna grad sypać. O kurczę! Patrz, na jaki moment trafiliśmy. Piękny. Mega. Ale mega. Normalnie super. Chwila. Momentos. Co tu się dzieje? Nie, nie, nie. Ewakuacja, Mario. <laughs> O! Mam nadzieję, że kamery nie zaleje. Szybkości. Kurteczka, kaptur. Plecaczek. Już chłopaki się uciekli. I lecimy. Lecimy.
Po kamyczkach. Kamienie w wodzie oczywiście. Fajnie. Hop. Hop, hop. No pięknie, no jest super. Wszyscy są zadowoleni. Teraz może być bardziej ślisko. Woda czyściutka. Góry piękne. Po prostu piękne. Super. Lecimy dalej. No i są na chłopaki. Chłopaki. Ale kamyczki.
Dało kamerę. Ale też tam wchodziłem za kilka.
Nawet głęboko. Fajny, fajny zbiornik. Tam jest drugi. No, to jeszcze jakoś zejść.
Taka jest pod wodą jeszcze ujęcie.
Mówisz? Nie, bo ją utopię. Nie wytrzymałaby tego. Dobra.
Czekajcie, sekundkę. Robert?
Dobra. Uciekamy z tego pięknego miejsca. Lecimy na następne. A daleko do mostu?
Teraz idziemy na chyba na przerwę, wiesz?
O, dobra, mam przerwę. Przerwa techniczna. Dobra. Po, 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 po. No dobra. Lecimy.